Witam, z tej strony Dziadek ma Branie. W dzisiejszym filmiku wędkarstwo feederowe, brania na żywo.
O kurde, jakie branie. O kurde, jakie branie. O, siedzi piękna ryba. Piękna. To będzie może piękna. Delikatnie ją będziemy ciągnąć. Delikatnie. I to na kulkę orzechową. To na kulkę orzechową. Ale odjazd był. Ja pierdzielę. Ostatnio też tak o godzinie 7 ryba wzięła. Teraz troszkę ponad 7. O, nie wiem, czy będzie duża. Mam nadzieję, że w zaczep nie pójdzie. To jest mały haczyk, więc też będzie trzeba powoli ją ciągnąć. Jakoś dziwnie idzie. Nie robi żadnego takiego fez oporu. Dziwnie, dziwnie idzie. Żadnego oporu <clears throat> nie robi. Może nie jest duża ryba. Dziadek, nigdy nie mów więcej. To jest ładna ryba. To może być ładna ryba. Bo to jest mała ryba, to nie jest duża ryba. Ale dziwnie się zachowuje strasznie. Ale odjeździk był piękny. Już mamy ją przy brzegu. To nie jest duża chyba ryba. O, teraz dopiero odwróciła. A idź pan, co ty, dziadek, mówisz, ładna ryba. Gdzie ty widziałeś ładną rybę?
Gdzie ty, dziadek, widziałeś ładną rybę? 2 kilogramy max. Znowu sobie odjeżdża. No i co ty jeszcze robisz, chłopie, bo to nie ma czasu, ty nie jesteś dużą rybą. Jeszcze odjazd robi. Szkoda czasu, dawaj tutaj. Gdzie to tyle, tyle, tyle zachodu na taką 2-kilogramową rybę. Chodźmy ją pokażemy. O, tu jest. Widać kuleczkę. Kuleczkę ma, ale delikatnie był zaczepiony za wąsa. <laughs> Taki. Gdzie on jest? Tutaj. Taki z 2 kilo. Dobra, to wypuszczamy go. Dobrze, że wziął. Dobrze, że wziął. Dzięki wielkie.